Megowanem, przed wami kolejny odcinek zagrajmy w Shadow of Mordor i tak, powiem wam, że po drodze tutaj, jak szedłem do tej kolejnej misji, natknąłem się na orka, z powodu zwyczajnego, więc pomyślałem, a zdominuję go. I co? Okazało się, że to był jakiś ktoś tam spryciarz, kompletnie nie miał tej ikonki wodza, czy tam dowódcy, kapitana, kimkolwiek on był. No i zaczął z posiłki. <laughs> I ja takie, what? I też kompletnie dalej nie wiedziałem, że to wódz, w ogóle się zdziwiłem, że on przetrwał po prostu mój atak pierwszy. Zabiłem go drugim atakiem. <laughs> I okazuje się, że jakieś wodze zabiłem, nie wiem, jakiś ukrywał się, incognito działał. Nie jako wódz. <laughs> Przypadkiem natknął się na mnie, przypadkiem się natknąłem na niego. Dobra. Zacznijmy kolejną misję. Ratunek. Musimy uratować Litu... Litariela. Jej. Litariela... Um, hmm. No dobra. Uratujemy ją. Co prawda kompletnie nie wiem, jak ona się tam znalazła teraz, ale niech będzie. Oho.
Such a shame. If you truly know nothing, then you're of no use to me. When you're done with her, hang her high. Make sure the Grave Walker can find her.
You aren't going anywhere, Slag. Tell us where he's hiding and we'll kill you quick.
<laughs> Okej.
Now we kill you slowly, just how I like it.
That scream was Lithariel's.
Kurczę.
We must find her quickly.
Stay quiet. Emotion will add weight to your step.
Okej. Szybki zwiat.
It would appear all of her men have fallen.
Jejku.
That is why we must help her. She has no one left by her side.
Dobra, musimy tam wejść. Naznaczyć kogo się da. I zaatakować. Mamy mało czasu. Kurczę, miałem nadzieję, że się uda.
After a battle, I need food and grog. Instead, we get nothing but a lot of noise from the boss.
Tutaj jest jeden. Tam drugi. Dobra. Raz. Szybko, cicho. Dwa.
Jest git.
Did you see the tower? Its armor gleamed dark. Black cats in here.
No, niekoniecznie akurat to chciałem zrobić. Ale może być w ogólnym rozrachunku. No. Prawie.
Clean out your ears. You're always hearing things. Her kind of dog. The Grave Walker rescued them tribal He may try again.
Okej, jeszcze dwóch.
You can only rescue what's still I suppose it was my imagination.
Mm, pod nami.
Then kill him better.
Są pod nami. Dobra. Idealne cele. Nie, nie tak głośno. Błagam cię, Talion.
I never want to have to be at the Uruks outpost again. Me neither. Too many slaves being transported.
Okej. O, odszukaj ją. No dobrze. Tutaj.
Maybe if we make her bleed a little, she'll start talking. Oh, down on her knees. Spit out the truth, or I make you spit out your luck.
Łapy z daleka od niej.
Do not fear you. Cut me again if you dare.
You want the Grave Walker? Here I am!
Kill the traitor! Tight steel!
Okej.
They forced me to watch as they killed my men, one after another.
O.
I know what you feel. We must hurry. The Uruks rally when their brethren fall.
So will my tribe.
Plan your vengeance once we have escaped.
I don't seek vengeance. I fight because it would be wrong not to.
Go get it back!
E, coś ty zrobił, Talion. A, dobra, chyba muszę cały czas ją. Dobra, idziemy.
We need a lot more materials than we got.
Nie wiem, jak my uciekniemy stąd, ale okej. Wejść tu było łatwo, ale uciec.
Did you See that? Treachery!
Talion, I can no longer draw my sword.
Then I will do so in your stead.
Dobra. Trzeba powiększać armię cały czas. Nie, serio, Talion, no naprawdę. To było słabe. Okej. Dobra. Hmm, trochę kiepsko ze mną po tej walce.
I am but a handicap to you, Talion.
You were hurt because of me. I am the handicap to you. You have the warrior spirit. I've never met a fighter with such vigor for battle.
I have no choice. In the face of darkness, it is our duty to bring light.
Oho. O, idealnie, tego, którego chciałem. Dobrze. Kolejny. Ledwo żyjemy, ale...
Steady. I'm here.
Let's make haste. My leg is broken, not my spirit. The Tower of Sauron interrogated me on your whereabouts, but I did not betray you.
Then you have proven my faith.
As you now prove mine.
You should be afraid of them. Just one of them could tear you apart.
The horde is endless! My sword can only take so many.
The Black Hand is near!
No to zabijmy większość.
Die, worm!
My kill! They're weak! You pigskins are so... All at once now! You filthy shrub!
Dobra. Wygraliśmy potyczkę. Idziemy dalej.
Next time, Ranger. Next time I'll get you.
O. Okej.
Got no bloody sympathy for orcs.
Dobrze, mi własną armię przynajmniej.
They deserve to die. Serves him right for not being quicker with his sword.
O, koniec?
Here,
Ah, why are you doing this?
to stop the bleeding.
No. Why did you come back to save me?
I had a family once. A wife. And a son. And I buried them along with everyone I ever knew.
Stay with us. My mother can help you.
I can't. I don't belong here.
You will be a champion to my people.
Can you walk on your own?
Is that your answer?
Milady! Help her. Let me help. You need to leave this place immediately. It's not safe.
Thank you, Ranger.
O, okej. Udało się.
Lithariel and her men will not survive Mordor. They must leave or perish. The Black Hand will suffer for this.
Blood as I am.
Hmm. Naznaczyłem sobie tam tego ziomka jeszcze.
I'm telling you, if you want to tame a draug, then you need at least ten of us, and a bunch of heavy chains.
Tutaj ciągle mam, że... Hmm. Tutaj ciągle mam, że potrzebuję jeszcze jednego naznaczyć wodza. Problem w tym, że ten wódz, którego miałem naznaczyć, nie żyje, więc... Takie jolo.
Nice one.
A.
I want to be close to my enemy so I can smell his terror.
Kurczę. Tak się zastanawiam, jak to można rozwiązać, bo ja tu troszkę zbagowałem grę. Obczajmy to, no bo tak, tutaj... <laughs> No, wszyscy są po naszej stronie, ten jeden ziomek nie żyje. Hmm.
Jakby to zrobić? Armia Saurona. Zerknijmy na mapę jeszcze. Hmm. Czyli tak, to już ostatnia misja jest chyba. Tylko że potrzebuję no, kościoła. Hmm. Kościoła to który jest? Hmm. To jest ten, dobra. Zróbmy dla niego to zadanie. Może jakoś oni w końcu awansują. Zobaczymy. Mm, nie. To nie to. Chwila. Hmm. Rozkazy. Dobra, te rozkazy też muszę sobie ogarnąć. Co ja właściwie z nimi mogę zrobić? Ale tutaj...
I'm ready for some proper action.
Hmm. Załatwimy sobie to. Okej.
Naughty little Uruks! Time for punishment!
Mhm. Dobra, mogę chyba wszystkich pozabijać.
Fun's almost over!
Mhm.
Look at all that pretty blood.
To zrobione.
Spill it! Somebody sneaking around.
Hmm. Kurczę. Ej, ale serio, nie wiem, co ja mam zrobić teraz. <laughs> Z faktem, że gość mi tu zginął. Chwila. Mm, ogólnie nie robiliśmy jeszcze tego. What? Jakie imię? Dobra, zróbmy to. To jest niedaleko.
I saw something moving in the shadow.
Tylko jakoś tędy bym przeszedł sobie, tak żeby mnie nie wyczaili.
What it was, but it might have been the ranger.
Look to the skies with your own patrol.
Hmm, dobra. Obczajmy to. Hmm. Tego musimy zabić. Hmm.
A good art.
Ishmoz.
Okej. Gdzieś tutaj on jest.
I don't get why the soft skins hate the conditions here.
No.
It's supposed to be bad, because bad makes you tougher.
Co zrobisz? Nie ma.
Rats. Must have been rats.
Dobra, idziemy ten dalej.
Wait! I smell something.
Chodź tutaj, chodź. No chodź. No chodź. Jejku, ale uparty. Ty, ziomku, widziałeś mnie.
I don't think anything was ever there.
No.
You still wanna fight? I'll fight you.
Nie wejdzie tu. A, dobra.
Maybe it was just rats. Ah! There he is! Let's kill him!
Dead man!
Hej.
You're a scrawny one. This gonna be easy.
Mówisz? Nie, to chciałem zrobić akurat. A, trudno. O, to już bardziej. O. Pięknie.
Uruk need no help.
Nie jego.
Can't hurt me!
Hmm, szermierz.
I'll kill you on my own! Second tries won't help!
Auć. Hmm.
Did you see that?
Cześć.
I think it was Manfield.
Załatwieni. <laughs> A ten berserker leci dalej, zabija wszystkich. Dobra, zbierzmy sobie to. Hmm. Kurczę, wiecie co? Ja będę musiał się wypytać kogoś, co, co zrobić teraz z tym faktem, że mi but zginął. No tak naprawdę nie mam. Wcześniej tego tu nie było. No dobra.
Feels like we haven't had a
To się dowiedzmy czegoś o tym. Dobra.
good battle in weeks. Maybe I should challenge someone to a duel.
Załatwione. A, chwila, tego przyjmowałem.
Just to get some practice.
Możemy jeszcze raz przyjąć. Tego też. Hello. Hmm. Kurde. <laughs> Nie no, ale po prostu narobiło się teraz. Ja nie mam pojęcia, co mam w tej chwili zrobić. Tak, muszę sobie przejść, o co chodzi z tymi ogólnie, z tymi rozkazami. O, to jeszcze mam jedno to. Hmm, tutaj mam rozkazy, rozkazy, wszędzie rozkazy. A ja chcę, kurde, kogoś obsadzić na roli dowódcy ostatniego. A nie mogę, bo czemu nie? Czemu miałbym o inaczej? Wiecie co? Ja sobie przebiegnę tu. Ogólnie też zebrałbym sobie kwiatek. Pyk. Wolę mieć full życie.
No.
I obczajmy, o co chodzi z, z rozkazami.
Boss is faffing about, hatching plans instead of letting us hunt him.
Co ja tu mogę zrobić? Pyk. Hmm. Akceptuj. Mhm. O, ale on już jest zdominowany.
Tell a pinkskin he gets extra food if he kills another pinkskin, and then just stand back and let him go at it.
Hmm. Wydaj rozkaz, wyślij pogróżkę, przesłuchaj, wydaj rozkaz. Zamieszki, zamieszki, a. Coś takiego mogę robić. Hmm. Ale żeby ktoś tutaj wszedł na to miejsce, to nie mogę już. To bez sensu. Jejku, dobra. O, może przesłuchaj. Dowiedźmy się czegoś o tym ziomku. Hmm. To mi przypomina tego z Mad Maxa nowego. <laughs> Nie oglądałem to prawda, ale jakoś tak mi się skojarzyło. Dobra, masz dzisiaj szczęście. Okej, ale już wiem, o co chodzi z tymi wezwaniami tutaj. Jejku, ale leje. Ha. Dobra, słuchajcie, bo to nie ma sensu tak ciągnąć odcinka, kiedy ja nie wiem, co mam zrobić właściwie. Ja muszę ogarnąć, co zrobić z tym faktem, że mi wódz zginął jeden, tak permanentnie i nie mam nikogo na jego miejsce. No, tak więc w tym miejscu kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam was do kolejnego odcinka z Shadow of Mordor, w którym sobie, w którym mam nadzieję, że będę miał ogarnięte już to, co tu się stało i znajdę kogoś na miejsce naszego zmarłego tragicznie Uruka. Tak więc tu się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Bye bye!